Madzia Wojniak ćwiczy w studiu wokalnym Agaty Kuliś i zaprezentuje nam utwór Mama wszystko wie. Brawa dla Madzi.
Wyszedł na spacerek wróbelek Marcelek, ciepły ma sweterek, niestraszny mu wiatr. Wrony grają w berka, a on z boku zerka, podskakuje ćwierka. Do wróbelka, do Marcelka, wrony śmieją się. Mama dobrze wie, mama mówi, że cały wielki świat jest wróbelka wart. I ja cieszę się, że on ćwierkać chce. Do wróbelka, do Marcelka, wrony śmieją się. Mama dobrze wie, mama mówi, że cały wielki świat jest wróbelka wart. I ja cieszę się, że on ćwierkać chce. Do wróbelka, do Marcelka, wszyscy śmieją się. Z norki myszka mała ostrożnie wyjrzała, bardzo długo spała, więc pora już wstać. Kot na piecu ziewa, myszka tańczy, śpiewa i jak tu się gniewać, skoro myszka z norki wyszła, żeby bawić się. Mama dobrze wie, mama mówi, że cały wielki świat jest tej myszki wart. I ja cieszę się, z myszką tańczyć chcę, bo ta myszka tak wesoło umie bawić się. Mama dobrze wie, mama mówi, że cały wielki świat jest tej myszki wart. I ja cieszę się, z myszką tańczyć chcę, bo ta myszka tak wesoło umie bawić się. W trawie biedroneczki znalazły kropeczki, zaraz sukieneczki w kropeczki chcą mieć. Bardzo się starają, kleją, przyszywają, już kropeczki mają. Biedroneczki są w kropeczki, każdy o tym wie. Mama rację ma, przekonałam się, mama dobrze wie, kiedy mówi, że cały wielki świat jest na pewno wart małej myszki i biedronki i wróbelka wart. Mama rację ma, przekonałam się, mama dobrze wie, kiedy mówi, że cały Wielki świat jest na pewno wart małej myszki i biedronki i wróbelka wart. La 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 la.
Wielkie brawa dla Madzi Wojniak. Oczywiście, że mama dobrze wie, że lubimy bawić się, tak, Madziu?